Szlachcice, husarzy, ciężkozbrojni rycerze średniowieczni, damy dworu, kuglarze, szczudlarze i najprawdziwszy kat, ciągnący za sobą dyby, a także pokazy walk rycerskich, tańców dworskich, liczne inscenizacje historyczne, warsztaty tkackie, łucznicze, garncarskie, gry i zabawy plebejskie. Na chęcińskim odrestaurowanym Rynku Górnym powiało średniowieczem. Było niezwykle widowiskowo.
Panie burmistrzu, dzisiaj wyjątkowe wydarzenie w Chęcinach, wyjątkowo widowiskowe. Tutaj na Nowym Rynku jest satysfakcja, że mamy wreszcie takie miejsce na takie imprezy jak tu dzisiaj.
Tak, nie ukrywam, że dzisiaj mamy taki, można powiedzieć, pierwszy test funkcjonowania naszej chęcińskiej starówki po procesie rewitalizacji. Celem naszym, nie ukrywam, było stworzenie takiej przestrzeni publicznej, jakim są nasze rynki, aby wszelkiego rodzaju wydarzenia, jakie w przeszłości również były organizowane, koncentrować w centrum miasta.
Wydarzenie zainaugurowała msza święta w kościele parafialnym pod wezwaniem świętego Bartłomieja w Chęcinach z udziałem dworu królewskiego, rycerstwa, strażaków ochotników z terenu gminy, mieszkańców, a także zaproszonych gości. Po mszy odbyła się wielka parada szlachty, rycerstwa, dam dworu, druhów, strażaków i wszystkich gości na odnowiony rynek górny w Chęcinach. Tutaj, w średniowiecznym klimacie, gości powitał burmistrz gminy miasta Chęciny Robert Jaworski, który po odebraniu meldunku wystrzałem z armaty uroczyście otworzył imprezę zorganizowaną dzięki unijnemu dofinansowaniu.
Co dzisiaj mieszkańcy, zaproszeni goście będą mogli zobaczyć na rynku w Chęcinach?
Przed nami są prezentacje grup historycznych rekonstrukcji, czyli będą Państwo mogli zobaczyć, jak wyglądał rycerz średniowieczny, jak walczył, jak wyglądały kultura dworska średniowieczna, a także siedemnastego wieku. Te atrakcje jeszcze przed nami, przeplatane innymi punktami programu. Będziemy mogli widzieć polskich szlachciców, husarię, będziemy mogli widzieć także cudzoziemskie autoramenty piesze, czyli mój przykład o tym świadczy. Ale sięgając wcześniej, będziemy przede wszystkim widzieli ciężko zbrojnych rycerzy średniowiecznych, którzy używali, używali do walki nie tylko broni białej, ostrej, ale też byli wyposażeni często w broń ręczną. Fragment kultury dworskiej, czyli kiedy cichły zmagania na polu walki odzywały się werble, odzywały się piszczałki. Wtedy tworzono bale, tańce, gdzie młodzi ludzie w wyjątkowy dla siebie sposób, gdyż proszę zwrócić uwagę, że w średniowieczu, jak i w siedemnastym wieku nie było kontaktów damsko-męskich żadnych poza balami. Więc była to okazja do tańców, do spotkań, a niejednokrotnie do pierwszego dotyku między kobietą a mężczyzną w tańcu właśnie.
I ten fragment kultury dworskiej też będziemy prezentować.
Nie pożałował ten, kto czternastego września przyjechał do Chęcin na niezwykłą imprezę pod nazwą Średniowieczne Chęciny. Średniowieczne rycerstwo wraz z damami dworu zawitało do królewskiego miasta Chęciny, aby zaprezentować się w pełnej krasie szerokiej publiczności. To był prawdziwy powrót do dawnych czasów i wielkie, historyczne wydarzenie. U stóp chęcińskiego zamku na chęcińskim Rynku Górnym atrakcji było co niemiara. Prezentowano sceny z dawnego życia dworskiego, musztry rycerskie oraz turnieje. Wielkie zainteresowanie wzbudziła prezentacja koła łowieckiego numer dziesięć i jego sygnał myśliwski. Prawdziwe oblężenie przeżywały też rozstawione na odnowionym rynku liczne stragany stylizowane na średniowieczne. Na tych można było kupić szereg współczesnych wyrobów.
Jak ojciec ocenia dzisiejsze wydarzenie?
Bardzo dużo ludzi wyszło na, na, na rynek, więc myślę, że to jest fajne i pozytywne, gdzie mieszkańcy Chęcin najczęściej byli znani z tego, że siedzieli w domach, nic im się nie chciało, a więc stworzenie takiej wspólnoty, gdzie, gdzie dużo ludzi jest, zaczynają się ruszać, pogoda sprzyja, więc myślę, że no, coś wspaniałego i, i oby więcej takich imprez.
Dużo działo się również na scenie. Prawdziwą gratką był występ grup teatralnych ze szkół w Chęcinach i Siedlcach. Zachwyciły również młode solistki, zespoły Oskar i Merkury oraz zespoły ludowe z terenu gminy Chęciny. Jednak największą atrakcją muzyczną podczas historycznej imprezy był koncert drużyny Andrzeja Piasecznego z programu Bitwa na głosy. Historyczne widowisko w Chęcinach było połączeniem dobrej zabawy z nauką o dziejach. Tysiące gości bawiących się na odnowionym Rynku Górnym u podnóża zamku może tylko świadczyć o tym, jak niezwykła i udana była to impreza. Trzeba przyznać, że najazdu takich tłumów odwiedzających jak podczas tego wydarzenia chęciński rynek nigdy w historii jeszcze nie widział. Jak zapowiedzieli organizatorzy, to dopiero początek.